Dzień dobry. Słuchajcie, mamy Mercedesa, tak jak wspomniałem we wcześniejszym odcinku, czyli będziemy troszkę go udoskonalać, jak już wiecie. I teraz tak, autko już pojawiło się u nas w zeszłym roku na zabezpieczenie foliami, powłoką, zmiana koloru zacisku i tak dalej. Oczywiście możecie sobie gdzieś tutaj zerknąć na odcinek, link się pojawi. I teraz przyszła kolej na coś lepszego, czyli żeby troszeczkę agresywniej wyglądał, ładnie się prezentował, wyróżniał się spośród innych Mercedesów oczywiście. Takie jest życzenie właściciela, a my jesteśmy oczywiście od tego, żeby spełniać te życzenia. Dlatego też oczywiście trafił on do nas ponownie. I może zacznę od tego, jakie usługi zostaną wykonane, później pokażemy te materiały, które już teraz mamy zgromadzone, aczkolwiek jeszcze nie wszystkie są. No i później przebitki, coś tam z tego się złoży. Więc tak, zaczynamy od dechromingu, czyli wszystkie listwy dookoła, tam gdzie jest chrom, usuwamy, czarny połysk z 3M wlatuje. Dalej zmiana reflektorów, zmiana grida z przodu również, zmiana obudowy lusterka prawego jak i lewego. Będzie to karbon, prawdziwy karbon, nie jakiś tam podrabianiec. Tak samo będzie karbon na bagażniku, czyli ta lotka, która występuje w AMG, również jest karbonowa. W dalszej kolejności dokładamy splitter przedni, jak i dyfuzor tylny, wszystko od Maxtona. Będzie w połysku, no być może coś jeszcze, jak się uda, to może okleimy coś fajnego, ale to tak jakby do przemyślenia. Z tyłu pojawią się również oczywiście cztery strzelby, jak w wersji AMG, czyli dupcia będzie tak jak w C63. Oczywiście robiliśmy już też takie autko, możecie sobie gdzieś tutaj zobaczyć, jak to wyszło. I teraz tak, w dalszej kolejności co my tutaj mamy? Zmiana kół, prawdopodobnie również i dystanse dojdą, będą osiemnastki. Może uda się namówić na dziewiętnastkę, chociaż wtedy komfort jazdy troszkę się pogorszy, a właścicielowi też nie za bardzo na tym zależy, żeby się komfort pogorszył. Także koła jeszcze nie są zamówione. Musimy dokonać jakiegoś takiego, dokonać wyboru, razem się skonsultować, żeby dobrać coś fajnego, żeby się fajnie prezentowało. Jako że dojdą koła, to musimy obniżyć samochód troszeczkę niżej, czyli musimy również zamówić zawieszenie gwintowane. Zobaczymy, na jakie również budżet pozwoli, ponieważ jest określony na to wszystko. Miejmy nadzieję, że nie będzie to jakaś budżetówka, a coś bardziej takiego sprawniejszego, które wytrzyma dłużej. No i co więcej, serwis powłoki, bo już prawie rok minął, aczkolwiek auto i tak dobrze wygląda. Zaraz oczywiście zobaczycie na przebitkach. No i co? Chyba zapomniałem o czymś, ale to tak wszystko w praniu wyjdzie, a żebyście nie przegapili tego, to oczywiście subskrybujcie nasz kanał.
żeby nie przegapić kolejnych odcinków oraz efektu końcowego tego oto auta. Zapraszam na przebitki i do omówienia tych wszystkich gadżetów, które na chwilę obecną mamy zgromadzone.
Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye.
Widzieli przebitki, to zapraszam. Zacznijmy od reflektorów. Trochę szarpania. Takie coś sobie zażyczył. Troszkę ładniejsze, troszkę lepsze. Trzeba będzie folią zabezpieczyć. Już widzę problem. W środku są brudne. Obczaj. Widzisz?
Mhm.
Jest tutaj taki pasek brudny.
To od środka jest?
Tak, od środka. No. Jak widać, nie zawsze nowe. Wygląda jak nowe. Ciekawe jak druga. No ale
Może przyłóż, pokaż mniej więcej do seryjnej, jak to wygląda.
to zobaczę efekt finalny.
Tak?
Tak.
No dobra, jak tajemnicy, niespodzianeczki, no to okej.
Lecimy dalej. Karbon lustereczko. Zobaczcie, jak się pięknie mieni. Obudowa.
Tak, i to jest prawdziwy karbon, to nie jest żadna okleina.
Tak, to jest prawdziwe. Dalej. O, to jest fajne. Miecz.
Samuraja.
Czyli to będzie tutaj. Tak się będzie to komponować. Trzeba będzie fajnie to wkleić. Wkleić albo przykręcić najlepiej, żeby nikt nie No. Bo szkoda by było.
Żeby nie było, ktoś się nie bał i mi lotkę. No właśnie.
Zajumał. No, ale będzie kozacko. Na pewno pod ten kolor fajnie wygląda. W sumie już się trzyma.
Ale już można jechać tak.
Można jechać, nie? Czyli miecz chowamy, broń biała. Tam jeszcze mamy żarówki do tych lamp. Nie będą to takie zwykłe <laughs> żarówki, tylko coś lepszego. Oczywiście też ksenon nie będzie. Tu jakieś ramki. No i tutaj Maxtonik. O, ta siemeczka. Zobaczymy. W sumie sam jeszcze nie oglądałem tego Maxtona. Nie wiem, jak to.
Wódka.
Wąglik. Tak, to będzie przód chyba.
A to jest jednoczęściowy, tak?
Tak. Takie same montowaliśmy w Audi w zeszłym roku. Tu gdzieś macie. TT-ka biała.
Znaczy dokładnie to nie takie same, bo tam to było trzyczęściowe. Z Audi.
A no tak. No ale później zmieniliśmy, tylko że nie pokazaliśmy tego.
Z Audi był taki typowy splitter, jak często na Allegro można znaleźć te chińskie, aczkolwiek no Maxton ma swoją cenę, wiadomo, jakością też jest lepiej. Choć tutaj jest stricte widać zrobiony już pod ten zderzak.
Tak.
Plug and play chyba już, nie?
No to wiesz, no zobaczymy, jak to wyjdzie. No i...
No teoretycznie tak to powinno być, jeżeli pod model robili, nie?
Jest.
Ale...
Dobrze, że tu folia jest ochronna, tylko pytanie, czy pod tą folią ochronną też tutaj on nie ucierpiał, ten splitter, nie?
O.
No bo... O kurde.
Na sporcie podkieraszowany.
No tak, podejrzewam, że i tak tam to dostało, nie? No i... Ajajaj. No nie wiem. Ciekawe, co pod folią, czy się faktycznie nie uszkodziło. No zobaczymy. Na pewno, <laughs> no jak nie, oczywiście.
Niby nie widać. Tak?
W niektórych miejscach tak.
A, to gdzieś podziurawione było.
Tak, no i co? No nie wiem, zobaczymy, może się uda zabezpieczyć, jak będzie się, aczkolwiek to nie jest też mały element, nie? No ale nic.
Jakość jakością powinna być jakością, a nie. Nie? Wiesz, o co chodzi. No i tutaj dyfuzor tylny. Chyba. Z dwóch części?
Nie gadaj. Na pewno to?
Nie wierzę. Nie, niemożliwe. Serio? Mamy nożyk? Nie mamy tutaj.
Nie.
Nie, no muszę iść po nożyk. Pauza. Dobra. Może być ciekawie.
Aha, bo to jest... On na środku będzie tylko. Ten dyfuzor.
Co to jest? Co to jest?
Wygląda, jakby z drewna było zrobione.
Naprawdę?
A, i to tutaj ma się jeszcze trzymać klejem, tak? W tych miejscach, o tutaj.
Co to jest?
Tutaj tak samo po każdym tym jest klej.
Czekaj, muszę to rozpakować, bo ja nie wierzę. Ja nie wierzę. To pług?
Parapet.
Nie wierzę.
Czekaj, pytanie, jak to ma iść?
Czekaj. O tak? No jak nie?
Nie, no,
Tak ma iść.
na pewno tak to nie.
To ja pierdolę. No dobra, tak? Nie, nie, to jest niemożliwe, że on to chce zamontować tutaj.
No nie, bo po co ten klej wtedy tutaj na tym? Na tych rameczkach. Prędzej tak o.
No ale to czekaj, to my musimy to użyć w takim razie. To musi zostać. Ale przecież to jest kurwa takie ciężkie, człowieku, że to odpadnie.
No tak, to...
No co ty tym klejem?
Bo to, a to nie ma jakiejś mocowania, śrub, coś takiego?
Trzeba wiercić. No to mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale nie, no to brzydko wygląda. Patrz.
To jest plastik?
Nie wiem, co to jest.
Wygląda jak drewno.
Nie wiem, no powiem ci szczerze,
No takie nazbyt masywne.
Ja bym się zastanowił grubo. A poza tym sprawa druga, to jeżeli miałoby to tak tutaj wyglądać, nie wiem, czy trzeba będzie dobrze dopasować, to i tak to tutaj nie dojdzie. Nie dojdzie. Nie ma szans, żeby tutaj było, wiesz, równo zespolone. Nie no, jest masakra. Nie wiem, czy on w ogóle wiedział, co zamawia. Tu są jeszcze jakieś dwa skrzydła. To ogólnie jest.
O, bo to na boki te chyba. O, tutaj jak mniej więcej. Tak mi się wydaje.
Nie.
Jakaś opinia na ten temat?
No kiepsko to wygląda. Wycięte wyżynarką. No nie chciałbym tutaj jakby
Złej reklamy dawać.
złej reklamy dawać, nie? Ale my już jesteśmy zatankowani.
Patrzyłem się na fejsie Hrubieszów, Tomaszów, Aleksandrów, Panasówka, wszystkie kurwa oblężone CPN.
No. Nie wiem. Zobaczymy. Jak dopasujemy ten artykuł, generalnie trzeba sprawdzić w internecie, jak to wygląda. I czy w ogóle będzie sens montowania tego, bo mi się to nie widzi. Mi jako mi.
No ogólnie spostrzeżenia były takie, że to będzie cały dyfuzor jako ten.
Tak. Tak, tak. Ja myślałem, że to będzie cały dyfuzor tak jak jest w wersji AMG, nie? Ten taki standardowy, że będzie w to miejsce wchodził i będzie fajnie, pięknie wyglądać, ale
Tak. Tak jak było w tamtym, co robiliśmy tam wydech, nie?
tak. Ale to wygląda fatalnie. Nie wiem, jakie pieniądze za to zostały zapłacone. Ale nie wiem, może faktycznie wyjdzie fajnie. Jak na razie na to nie wskazuję.
Pierwsze wrażenia właśnie nie pokazują szczególnie.
Nie.
No nie, może.
Nie, no ale patrz.
O tutaj nawet na tych krawędziach.
No to tutaj masz folię, to wiesz, tutaj odrywasz, nie? Odrywasz tą folię i to ten, jakoś to, ale no nie.
No ale to i tak nie wygląda to dobrze.
No ale to jest wycięte, jest, wiesz, po prostu wycięte, nawet nie wyszlifowane. No to słuchaj, przecież sami nie będziemy tego szlifować, żeby to jakoś te krawędzie też były równe, no bo...
Czy ciężkie to jest?
No słuchaj, to się można...
O kurde.
No ciężkie, to się można tym pokaleczyć, nie? Może zacznijmy produkować takie rzeczy. Jak widać, to niewiele trzeba.
<laughs> Kawałek deski.
No kawałek deski, no patrz, słuchaj, to się jeszcze wygina. Kawałek deski, jakieś ładne, wiesz, wkręty, nalepki z hologramem i... Nie. Kurde, dobra. Trzeba sprawdzić, jak to faktycznie wygląda. Oczywiście w internecie jakiś podgląd.
Co więcej, słuchajcie, w tym momencie będziemy kończyć ten odcinek, my się zabieramy za robotę. Żeby nie przegapić kolejnego, oczywiście dajcie suba i miejmy nadzieję, że uda nam się rozwikłać już na przyszły tydzień te wszystkie zagadki tutaj i jakoś złożyć ten samochód do kupy, żeby fajnie wszystko wyglądało, współgrało i tak dalej. Także obserwujcie nasz kanał, wbijajcie na naszego Instagrama i do zobaczenia.